Cześć, policzymy teraz całkę z funkcji sinus z x plus a. I najpierw sprawdzamy oczywiście, po czym jest ta całka ma być całkowana, czyli naszą mamy tutaj po dx, czyli x będzie naszą zmienną, czyli a to będzie jakaś liczba. I teraz zobaczcie, mamy na górze wzory dotyczące funkcji trygonometrycznej i całka z sinusa to jest minus cosinus x, więc zapiszmy sobie minus cosinus i my mamy w tym przypadku x plus a, a i plus c. No i teraz sobie sprawdźmy, czy wszystko jest w porządku, czy dobrze to obliczyliśmy. I zobaczcie, mamy tak, jakbyśmy z tego wyciągali pochodną, no to c nam się zmieni na zero, prawda? I teraz minus cosinus x zmieni nam się na sinus x plus a, tak? Minus cosinus x plus a na sinus x plus a. I teraz jeszcze byłaby funkcja wewnętrzna x plus x plus a, przez którą trzeba by było wymnożyć, tak, tę, te pochodne. I mamy tak, jeśli mamy a, no to pochodna z a będzie zero, pochodna z x jeden, czyli to by było razy jeden, czyli wychodzi nam sinus x plus a plus zero, czyli wszystko jest w porządku. Ta funkcja, która jest po lewej stronie i nasza całka jest dobrze obliczona.